No cześć, witajcie w moim dwudziestoczterogodzinnym maratonie i w ogóle dniu z mojego życia. W sumie zawsze chciałam coś takiego zrobić, ale nigdy nie miałam na to czasu, a teraz zaczynam dzisiaj wolne w pracy. <laughs> Jezus Maria, zabiję się. E, zaczynam wolne w pracy, zamierzam czytać. Pozdrawiam mój ręcznik, który suszy się na drzwiach, sorry, i mnie w ogóle w lustrze. Hej Ola, hej Ola z drugiego wymiaru. E, odwala mi, bo e, będę mieć wolne w pracy, a że ostatnio miałam strasznie dużo rzeczy do ogarnięcia, to bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że jednak do tego wolnego dotrwałam. <laughs> W ogóle jak to strasznie dramatycznie brzmi. E, słuchajcie, robię dwudziestoczterogodzinny maraton e, z książką, uwaga, z Zaczarowanym zamkiem. E, mam nadzieję, że będzie super. E, na razie zaczęłam czytać i jest bardzo obiecująco e, i bardzo cute. W ogóle ta książka daje mi taki troszeczkę vibe, e, jeśli chodzi o styl i o bohaterów, Niedźwiedź i Słowik. Niedźwiedź i Słowik. E, niestety czytałam tylko jedną książkę z tej trylogii, więc tylko o jednej mogę się wypowiedzieć, ale strasznie mi główna bohaterka przypomina Wasię. Jestem ciekawa, jak mi się spodoba. Będę Wam dawać znać na bieżąco. Łapka mi się trochę trzęsie, ale nie wiem, chyba ten telefon zrobił się cięższy, albo ja po prostu przed, od siedzenia przed komputerem straciłam moje niezwykłe mięśnie, które wyrobiłam ostatnio na siłowni. R I P. Nie no, musiałam ten telefon odłożyć, bo już po prostu tak mi się ręka trzęsła. Będziecie widzieli ten obraz tak, a to nie ma sensu. E, <laughs> więc tak, chciałam tylko zrobić takie małe przypomnienie, że warto się badać. Mm, polecam <laughs> serdecznie. E, quote of the day. E, bo dzisiaj w ogóle pomyślałam sobie, już dawno, dawno temu, pomyślałam sobie, Boże, jaka jestem chaotyczna. E, już dawno, dawno temu pomyślałam sobie, że powinnam w końcu zrobić badania w tym roku, bo nie robiłam badań już bardzo, bardzo długo. Clue jest takie, że właśnie myślałam, te badania chodziły za mną przez cały czas i pomyślałam sobie, kurczę, może to jest ten moment, e, przyjadę do rodziców, będę mieć wolne, w końcu pójdę. No i tak nie mogłam się jakoś umówić na te badania, w sensie nie mogłam się zebrać i też nie miałam kiedy od rana. I dzisiaj dostałam w ogóle maila, na swojego prywatnego maila, <laughs> z takiego newslettera w sumie, od Alabu, gdzie kiedyś robiłam badania co jakiś czas, mega często. Um, I tam była zniżka w ogóle na te badania, na hasło Wielkanoc, także jeśli w ogóle jakby zadziała Wam ten kod, to polecam. dwadzieścia procent zniżki na badanka. E, wykupiłam podstawowy pakiet i tak dalej. E, I jutro prawdopodobnie rano będę szła, <laughs> także może zabiorę Was ze sobą, w sensie nie zabiorę Was ze sobą na pobieranie krwi, e, ale dam Wam znać rano, czy wstałam, czy nie wstałam. Mam dwa miesiące, żeby zrobić te badania. Można w ogóle zamówić przez internet, także mega polecam. E, mają też w ogóle Apple Pay'a, także ja w ogóle byłam zachwycona, bo to wystarczy tylko przyłożyć kciuki i już jest zapłacone, to jest zgubne w ogóle, tak poza tym wszystkim. Także tutaj przypominam Wam daily reminder, friendly reminder, żeby się badać, żeby słuchać swojego ciała, jeśli nasze ciało jest zmęczone, jeśli nasze ciało zaczyna troszkę nie wyrabiać, macie dużo stresów, to warto sobie jednak zbadać takie podstawowe badania, chociaż zróbcie, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok.
bo stres źle działa na nasze ciało i w ogóle, także yy, sprawdzajcie się, dbajcie o swoje ciało i w ogóle o swoje zdrowie, bo macie jedno yy, szlachetne zdrowie, jak to mówił Jan Kochanowski. <laughs> I, i proszę, chodźcie na badania. Cześć, słuchajcie, jest dwudziesta druga. Tak naprawdę dopiero siadam do książki, bo wcześniej jadłam ramen i siedziałam z mamą i robiłam herbatę, którą właśnie piję. Nie wiem, jak to jest, to jest zawsze, kiedy chcę się właśnie zabrać za <laughs> książki, za czytanie. To jest tysiąc milionów rzeczy, które chciałabym zrobić i one mi troszkę przeszkadzają w tym. Ale niczego nie żałuję. Biorę się za książkę teraz. Jestem już na pięćdziesiątej stronie. Opowiem Wam, o co w ogóle chodzi w tej książce. Zaczarowany zamek to historia Oli, która mieszka ze swoimi rodzicami i z babcią w zamku Mila. Jej rodzice są takimi troszkę opiekunami tego zamku. Wszyscy są przodkami wielkich władców, którzy ten zamek budowali. Krążą różne legendy odnośnie tego zamku. Babcia Oli wierzy w to, że zamek otacza magia, duszki, które opiekują się zamkiem i jego domownikami. Ta książka zdaje się być taka cieplutka i otulająca. Na razie czuję się po prostu cudownie czytając ją. Oli nie, niedawno w ogóle urodziła się siostra Roza i ona bardzo chciałaby być taką wspaniałą siostrą. W momentach, w których się nudzi, nie ma co robić, poszukuje takich ukrytych przejść w zamku, bo w zamku jest wiele takich poddaszy, które, do których nie ma dostępu. I właśnie główna bohaterka poświęca dnie, aby eksplorować, szukać różne ciekawe skarby w miejscach, które wcześniej nie były dla niej dostępne w tym zamku, bo jest ogromny w ogóle, jest drewniany, ogromny. No i pewnego dnia babcia Oli, która właśnie w tą magię wierzy, mówi o tym, że nadchodzi burza, która zmieni wszystko, wywróci wszystko do góry nogami. I jestem, zatrzymałam się na tym momencie, kiedy ta burza chyba nadchodzi, bo, bo zaczyna się stukanie, zaczynają się jakieś tam odgłosy i zastanawiam się, co się będzie działo teraz. Jestem bardzo, bardzo zaintrygowana. Na razie, tak jak mówię, książka jest na maksa urocza, jest taka przytulna i nie mogę się doczekać, co będzie się dalej działo. Główna bohaterka jest wspaniałą dziewczynką, taką, która chce odkrywać, jest ciekawa świata i ja bardzo lubię takie bohaterki. Tak jak wcześniej wspomniałam, główna bohaterka i, i w ogóle wątek magii bardzo przypomina mi wątek magii również <laughs> z Niedźwiedzia i, i Słowika. Dajcie mi znać, czy czytaliście w ogóle tamtą książkę, tamtą trylogię, bo nie wzięłam się za kolejne części i teraz zastanawiam się, czy może powinnam to nadrobić, skoro tak bardzo podobają mi się w ogóle ten vibe, bo Niedźwiedź i Słowik to w ogóle świetna książka. Ale wracamy do Zaczarowanego Zamku, biorę się za czytanie.
Kolejny dzień nastał, jak mogliście zobaczyć wcześniej. Ja już jestem po badaniach, e, po pobieraniu krwi. Em, nie było aż tak strasznie, <laughs> jak to pamiętałam wcześniej. E, trochę bolało, ale żyję. Jestem dzielnym pacjentem e, i za to bycie dzielnym pacjentem kupiłam sobie tam te e, kwiatki. No i teraz e, biorę się dalej za czytanie. Wczoraj nie przeczytałam dużo, bo szybko zasnęłam w ogóle, bo byłam mega zmęczona. Także słaby ze mnie maratonowicz. Ale dzisiaj e, kontynuuję, mam też zapas kawy, więc mam nadzieję, że, że nie odpadnę na jakąś drzemkę. E, No i tak jak wczoraj wspominałam, em, rozpętała się burza. E, Nasi bohaterowie schowali się w kuchni, czyli takim najbardziej bezpiecznym miejscem zam- miejscu w zamku. No i w trakcie tej burzy uszkodzeniu ulega kopuła słońca, która jest jedną z wielu licznych e, kopuł, e, które w tym zamku są. Tak jak widać tutaj na grafice na okładce, e, takie właśnie kopuły zdobią e, zamek. No i jedna z nich, największa i najbardziej okazała, która skrywa najwięcej tajemnic i magii, została zniszczona. E, Niestety festyn też nie będzie mógł się odbyć, bo po prostu zniszczenia w ogromnej sali, gdzie taka pu- kopuła jest, e, były tak e, wielkie, po prostu wszystkie tam przygotowania poszły, em, obróciły się w proch, w gruz. E, No i niestety rodzice Oli muszą jechać do pobliskich wiosek, zapytać, czy wszystko ok u mieszkańców, poprosić o pomoc w uprzątnięciu tego bałaganu. No i Olia zostaje sama z babcią w domu. E, Przy, w międzyczasie przychodzą do niej przyjaciele, Dinara i Luka. E, są to bliźniaki. E, i wpadają do niej i ona jakby namawia ich, żeby właśnie poszli do tego, do tej wielkiej sali, zobaczyli, co tam się dzieje, bo jej rodzice nie pozwolili jej tam wejść samej. No i wybierają się tam i okazuje się, że burza jakby naruszyła ściany, no i za jedną z tych ścian są schody. I te schody najprawdopodobniej prowadzą do kopuły słońca. E, jako że od wielu, wielu lat wszyscy szukają w ogóle przejścia do tej kopuły, e, no to Olia nie robi nic innego, biegnie po prostu po schodach i sprawdza, co tam jest. E, odnajduje pewną skrzynkę, tajemniczą skrzynkę zamkniętą łańcuchami, e, ale niestety ym, jakby konstrukcja kopuły słońca jest tak naruszona, że ona spada w dół e, razem z Olią i, i ratuje ją w ostatniej chwili duszek domowy, który opiekuje się zamkiem e, i przybiera postać lisa. Oli na szczęście nic złego się nie dzieje. Babcia wpada tam zobaczyć, co, co tam się wyrabia.
I nagle okazuje się, że idzie kolejna burza, tym razem jeszcze gorsza niż ta poprzednia. Więc um, przyjaciele Oli biegną do siebie do domu, żeby się tam schować, chociaż e, burza jakby rozpętuje się tylko nad zamkiem, e, czyli nie wpływa na okoliczne wioski ani na okolicznych mieszkańców, co jest też bardzo, bardzo ciekawe. No i babcia wygania przyjaciół Oli, e, mówi, że muszą wracać do domu i w tym momencie mówi głównej bohaterce, że ma do wykonania pewną misję, musi uratować zamek i magia, która w niej drzemie, uratuje zamek, tylko właśnie ona musi się tego podjąć, musi razem z tym domowym duszkiem Lisem wyruszyć w drogę do pewnej zamkniętej krainy w kopule Jutrzenki, e, czyli kolejnej kopule w tym e, zamku, aby właśnie dowiedzieć się, w jaki sposób zapobiec temu, co nieuniknione, czyli zniszczeniu zamku przez tą burzę, przez tą wichurę. Robi się magicznie. Nasza bohaterka wyrusza w podróż pełną właśnie magicznych stworzeń i w ogóle klimatu typowo zaczarowanego. Tak jak głosi opis z tyłu, magia jest tam, wszędzie, gdzie się w nią wierzy. I Olia jakby przekonuje się na własnej skórze, że to, co bardzo długo wypierała, czyli właśnie magię, stworzenia magiczne, które mieszkają z nią w tym zamku, one naprawdę istnieją i ona tą magię również ma w sobie, tylko po prostu um, powoli przestawała w nią wierzyć, bo dorastała, była, zaczęła być już taką, wiecie, dużą dziewczynką, no i ta magia wydawała jej się trochę nierealna. Na ten moment muszę powiedzieć, że książka jest mega pięknie napisana, w sensie bardzo mi się podoba taki barwny język, świetne porównania, ale też konstrukcja bohaterów. W krótkim czasie dużo się dzieje, to to się rozwija tak spokojnie, powoli, wszystko z siebie wynika i to jest takie fajne. Bardzo mi się podoba. W ogóle postać Lisa, duszka, jest taka bardzo sympatyczna i, i czuję się taka otulona przez tą książkę. Uważam, że to jest świetny comfort read na ten moment. Czytam dalej. Cześć, słuchajcie, ja najpewniej za chwilę tą książkę skończę. Przed chwilą też skończyłam grafikę, więc pewnie złożę kilka słów opinii na jej temat na Instagramie i pewnie będziecie mogli przeczytać ją troszkę szybciej niż zobaczycie ten film, bo film ukaże się pewnie na następny dzień, muszę go jeszcze zmontować. Ale chciałabym powiedzieć, że wspaniale jest w ogóle towarzyszyć Oli w przygodach, które ją czekają, no bo musi odnaleźć w sobie magię, bo musi uratować swój świat, który troszkę się rozpada. A dlaczego się rozpada, to nie będę Wam mówić, Bo to jest super do odkrycia samemu. W ogóle ta książka jest prze, przeurocza. Olia jako bohaterka jest cudowna, jest odważna, waleczna, dzielna. Wspaniała dziewczynka, która chce być dobrą siostrą, dobrą córką i dobrą wnuczką. I chce uratować świat i chce też trochę zadośćuczynić temu, co jej przodkowie robili, jeśli chodzi o magię. Oczywiście nie zagłębiam się tutaj też w szczegóły. Muszę Wam powiedzieć, że ta książka to taki kocyk. Wspaniale mi się w ogóle mm, towarzyszy tym wszystkim przygodom, tym wszystkim przeciwnościom, które w ogóle musi pokonać Olia w trakcie drogi do rozwiązania wszystkich problemów. <laughs> Mówię tutaj strasznie dookoła. Zostało mi już bardzo, bardzo mało. Um, nie sądzę, że moje zdanie się zmieni w ciągu następnych kilkudziesięciu stron. Jestem zakochana w tej książce, w tym, jaka ona jest przeurocza, przecudowna. Uważam, że to jest świetny comfort read, kiedy macie na przykład gorszy dzień. Ta książka jest przepięknie wydana, za chwilę Wam pokażę. Wielkie, wielkie wow dla wydawnictwa Young, które po prostu wydało tą książkę przewspaniale, ona się tak pięknie świeci. Ma też w środku ilustracje i to jest w ogóle super. Myślę, że albo pokażę Wam to za chwilę, albo tutaj wkleję, jak tą książkę kartkuję. Uważam, że naprawdę, jeśli lubicie literaturę taką troszeczkę bardziej dziecięcą, bo tutaj pomyślałabym, że takim progiem wejścia jest myślę osiem dziesięć lat nawet, bo to jest bardzo przystępna lektura, taka właśnie pełna mm, niesamowitych zdarzeń, pełna magii. Jeśli lubicie na przykład Harry'ego Pottera, e, wiem, że Nevermoor też jest bardzo podobny, chociaż jeszcze nie czytałam. Powinniście sięgnąć po tą książkę. Jeśli w ogóle lubicie właśnie literaturę taką wczesno-nastoletnią, <laughs> nie wiem jak to inaczej ująć, to ona jest świetna i myślę, myślę, że idealnie się nada na przykład na stresujący okres, kiedy nie możecie się na niczym skupić. Tutaj akcja dzieje się prędziutko, ale w sumie to jest super, bo, bo tutaj to tak mocno pasuje, bo mimo że jest szybko wszystko, to jesteście w stanie się od razu polubić z główną bohaterką, z jej rodzicami, z jej siostrzyczką, z tym, jak jej życie wygląda, że jest takie spokojne, właśnie pełne odkrywania różnych miejsc w zamku, w którym mieszka. Ona jest taką bardzo ciekawą życia osobą. Bardzo mi się też podoba jej relacja z jej babcią, jest wspaniała, ma cudownych przyjaciół i kiedy przychodzi do niej wyzwanie, kiedy musi stawić czoła czemuś złemu, co spotyka jej rodziców, w ogóle cały świat, zagraża jej rodzinie, może tak to powiem, to podejmuje wyzwanie i mimo że się boi, no bo to oczywiste, kiedy musimy jakby zrobić coś, co każe nam wyjść ze swojej strefy komfortu, nawet może się trochę narazić, ona po prostu, po prostu idzie naprzeciw tym wydarzeniom, idzie naprzeciw tym wyzwaniom I to jest super, ja bardzo lubię takie bohaterki, które są właśnie takie dzielne, podejmują tych wyzwań, mimo że się boją i mówią o tym, że się boją i nie są siebie pewne do końca, ale starają się temu sprostać i to jest super. Także myślę, że mogę już powiedzieć wprost, że ta książka jest przecudowna. To, co jeszcze chciałam dodać, to to, że postaci, które bohaterka poznaje na kartach powieści, które jej potem towarzyszą, wszystkie te relacje, które ona nawiązuje, są takie czyste, proste i takie mega urocze, bo dzięki temu, że właśnie ona jest odważna i, i chce jakby bronić i, i chce być um, dzielna, chce pomagać, to później to jej się jakby niejako trochę zwraca tym, że inne stworzenia też chcą jej pomóc. I uważam, że to jest przecudowne i absolutnie polecam tą książkę wszystkim, którzy mają w sobie takie trochę dziecko, albo tym, którzy poszukują tego dziecka w sobie i tej magii, żeby znowu w nią uwierzyć. Ta książka na pewno Wam w tym pomoże. Słuchajcie, um, obiecałam Wam na Instagramie, na Instastory, że pokażę Wam trochę mój pokój. Zrobię taki trochę room tour, I guess. <laughs> Nigdy czegoś takiego w ogóle nie robiłam. Zrobię to totalnie na swoich zasadach, czyli będę trochę ma- machać łapkami, e, trochę mnie będzie widać, trochę nie. Ze względu na to, że nie mam statywu i niestety e, nie mogę tego robić w bardziej cywilizowany sposób. Mm, zaczniemy sobie, myślę, od mojego biureczka, które jest po prostu stołem z Ikei i nie polecam, bo jest strasznie niewygodne. Okej. To są książki z koszy z Tesco, który, z którymi w sumie wróciłam do czytania. To są książki Johna Greena, które zaczęłam czytać nałogowo chyba w trzeciej klasie gimnazjum. Bridget Jones dostałam od przyjaciółki w liceum. Te dwie książki też wygrzebałam gdzieś tam w sklepie i czytałam. To są książki, które przywiozłam od siebie z Poznania, bo nie mieszczą mi się już i po prostu muszę robić selekcję. To są moje ukochane Igrzyska Śmierci, trylogia, którą kupiłam od Mary Literackiej. Tutaj mam moje favorite zdjęcie z liceum z moimi znajomymi. Mega cute. Muszę je potem odłożyć inaczej, bo ono zawsze spada. To kiedyś była zielona świnka skarbonka, ale ją przymalowałam, bo strasznie nie lubię, jak mi nie pasuje do reszty. Także dostałam ją kiedyś od mamy, nie wiem, byłyśmy chyba na zakupach i bardzo, bardzo ją chciałam, więc mi kupiła i that's cute, bo dalej ją mam. Nie wiem, czy tam są jeszcze jakieś pieniądze. To jest moje wspaniałe biureczko, przy którym pracuję. Czasem robię zdjęcia, czasem po prostu siedzę i scrolluję internet. You will never know. Tutaj mamy w ogóle Lampeczkę solną, którą ukradłam mamie i jest mega cool w ogóle. Kiedyś myślałam, że to jest badziewie. <laughs> Jakby życie się zmienia i my się zmieniamy. To jest moja cudowna gipsówka, którą zawsze używam do zdjęć. To są książki, które dostałam od miłej starszej pani, która też kiedyś była na fizjoterapii. E, I to są jej podręczniki i ja ich używam do zdjęć, bo jakby już są tysiąc razy w ogóle nieprzydatne i nieaktualne. E, tu są moje notesiki, w których piszę różne rzeczy. Planer od Ogarniam się, którego używam e, i bez którego na pewno nie ogarnęłabym życia. To jest moja wspaniała półeczka, którą kupiłam niedawno i którą skręcałam sama, chociaż IKEA mówi, że trzeba skręcać ją dwie osoby, ale ja udowodniłam wszystkim, że jednak nie. E, tutaj są moje <laughs> rzeczy do kąpieli, bo jestem w ogóle kąpielowym świrem. Tutaj są moje książki Kinga, te w sumie półtorej półki, bo tu już są inne książki, które po prostu mi tutaj pasowały kolorystycznie. Mamy Mistrza Małgorzatę, czy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, taki wiecie, miszmasz totalny, bo ja tutaj za bardzo nie układam tych książek ze względu na to, że to jest taka moja, wiecie, backup półka. <laughs> Kiedy już nie, nie mam miejsca w Poznaniu, to po prostu wywożę tutaj część książek. Nie oceniajcie mnie. Myślę, że dorobię się jeszcze jednej półki, którą gdzieś tam sobie wstawię, albo nie wiem, zacznę układać rzeczy tam na górze, bo myślę, że niedługo zabraknie mi miejsca. Tu jest półka z Harrym Potterem. Tu mamy moje książki, które teraz czytam, moje płyty, które w ogóle kupiłam sobie ze względu na to, że jak e, zaczęłam jeździć, to moim pierwszym samochodem był Citroen C trzy, którego e, jakby wspominam cieplutko. I on niestety <laughs> nie miał, e, nie wiem, jakiegoś tam U S B czy coś, nie, nie można było w ogóle podłączyć niczego. Więc musiałam kupować płyty, żeby czegokolwiek słuchać, co nie jest na przykład, nie wiem, jakimś radiem. Radia w ogóle nie lubię, bo mnie strasznie irytuje, że oni ciągle mówią i nie puszczają muzyki praktycznie w ogóle. I są ciągle reklamy jakichś środków, wiecie, na przeczyszczenie i tak dalej. Mam takie... Moje, y, mój czytnik i, i mój pad do rysowania. Tutaj znowu książkowy miszmasz. <laughs> I na dole też książkowy miszmasz. Tutaj. Zrobię mm, taki, wiecie, bookshelf tour <clears throat> tutaj. Nie wiem, w jakimś innym vlogu, ze względu na to, że teraz nie chciałabym, żeby ten vlog trwał tysiąc lat. Generalnie jestem dumna z tego kąta, bo marzyłam zawsze o takim właśnie kąciku do czytania i teraz to wygląda tak mega cozy i mega aesthetic, ze względu na to, że tutaj mamy książeczki, tutaj mamy piękne kwiatuszki, tutaj mamy wspaniały fotelik i ja jakby jestem zakochana. To są moje półki, które w ogóle randomowo mój tata tutaj przyczepił, kiedy go poprosiłam i w ogóle Ten układ właściwie wymyśliłam sama, nie wiem dlaczego. Podobał mi się po prostu. Tu mam zdjęcia z liceum e, w dużej mierze, na takich śmiesznych kartonikach. I w ogóle podoba mi się też moje łóżko. To są w ogóle super jesieniarsko-kolorowe poduszki z Ikei. <laughs> Polecam, pozdrawiam. I podoba mi się to, że tam jest tak znowu mega jesieniarsko w ogóle te liście, kocham na maksa. To jest krzesło, które kiedyś myślałam, że na pewno będzie mi wygodnie na nim siedzieć. Nigdy go nie kupujcie i nie róbcie sobie tego. No i tak się przedstawia mój pokój, wspaniały. Tam prawdopodobnie powinno być miejsce na mój T B R, ale jakoś tak zapominam o tym, że w ogóle ten stolik istnieje. Dajcie znać, co sądzicie o, o jakby wystroju tego pokoju. Ja go kocham. Możecie mi powiedzieć, co wygląda śmiesznie, a co nie. <laughs> Na pewno wspaniale wyglądają te liście, które są cały rok. Nie oceniajcie mnie, jestem absolutną jesieniarą. I tak sobie tutaj żyję, jak jestem u rodziców. Mam nadzieję, że ten dzień ze mną Wam się podobał i że się dobrze bawiliście, że miło Wam się zwiedzało mój pokój. Niesamowity, inspirujący, wspaniały. <laughs> E, nie no, żartuję. E, ale dajcie mi znać, czy w ogóle zamierzacie czytać Zaczarowany Zamek, czy lubicie takie książki z magią e, i czy w ogóle jak byliście dziećmi, to właśnie wierzyliście w magię i może teraz <laughs> wierzycie w magię dalej. Pochwalcie się, dajcie mi znać. Powiedzcie mi, co bym mogła zmienić w takich dniach ze mną, bo ja totalnie nie wiem. Dzisiaj też był taki dzień, że głównie czytałam w sumie i mało wychodziłam z domu, mało rzeczy ciekawych robiłam i pomyślałam sobie właśnie, że tak będzie spoko na początek, póki nie ogarniam za bardzo tego, jak się takie um, jednodniowe vlogi tworzy. Ale jeśli macie jakieś wskazówki, to Was po prostu zapraszam do sekcji komentarzy, bardzo chętnie posłucham. Życzę Wam cudownego dnia, mam nadzieję, że książki, które teraz czytacie, Wam się spodobają. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.